Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Zachęcam, zapraszam do naszy, na naszą platformę z ortografii, gdzie uczymy ortografii poprzez skojarzenia. Jeżeli już masz login i hasło, to zapraszam na naszą stronę ace kropka edu kropka p l. W prawym górnym rogu wpisujesz swój mail i hasło i logujemy się, wchodzimy na naszą, na platformę darmową. Jeżeli natomiast nie masz jeszcze swojego hasła i loginu, pod tym filmem wideo będzie, będzie link, na który, który pozwoli dostać się na platformę. Co na tej platformie znajdziesz? Przede wszystkim ważne jest to, że uczymy ortografii poprzez skojarzenia i rzeczywiście przynosi to rewelacyjne efekty dla dzieci. Jak to robimy? Połączyliśmy postacie z trudnościami ortograficznymi i tak urwis u zwykłe, ósemka ukreskowane, hiena samocha, Chińczyk cecha, żaba ży z kropką i rzodkiewka ży R Z. I tutaj mamy pierwsze ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie, które, którym, dzięki którym dziecko poprawia swoją koncentrację, poprawia pamięć i też uczy się automatycznie naszych haków, które potem będą potrzebne do nauki konkretnych wyrazów ortograficznych. Proszę zobaczyć, tutaj trzeba połączyć właśnie konkretny wyraz z... O, tutaj chyba coś było, nie. O, i już mamy. O, ósemka. I właśnie w ten sposób dzieci szukają, muszą się skoncentrować, tutaj im czas leci, więc dzieci niektóre ćwiczą jeszcze raz, jeszcze raz, tak, aby pokonać, pokonać swój czas. Co jeszcze? Zobaczmy na, na przykład na ćwiczenie wybieranka wyrazowa. Jest to ćwiczenie, które bardzo fajnie utrwala nam wyrazy. I tutaj pamiętajmy o tym, że każde ćwiczenie ma instrukcję. Jeżeli nie wiemy, w jaki sposób go wykonać, możemy do niej sięgnąć. No tak klikamy w start i proszę zobaczyć, tutaj jest wyraz chętny, więc widzimy chętny do pracy, tak? Bukiet, wiemy, że piszemy przez U zwykłe, więc pudełko również. I proszę zobaczyć, od razu mamy grafikę z danym, z danym wyrazem, tak aby dziecko kojarzyło właśnie hak pamięciowy z konkretną, z konkretną trudnością. Kolejne, tutaj ja bym przeszła do dyktanda, to jest bardzo fajne, ważne ćwiczenie, ponieważ dzieci okazuje się, że bardzo lubią te nasze dyktanda. Mamy tutaj szereg dyktand do wyboru i może sobie wybierzemy jedno z nich i proszę zobaczyć, jak to wygląda, że od razu system nam generuje trudności ortograficzne. Tutaj mieliśmy dyktando z Ż R Z i Ż z kropką. I proszę zobaczyć, jak to wygląda. Skrzaty urządziły wesołą zabawę. Skrzaty Ż R Z urządziły również. Każdy z nich przyniósł smakowite rzeczy do jedzenia. Każdy piszemy przez Ż z kropką. Z nich przyniósł. I teraz chciałam pokazać, e, popełnię błąd celowo, tak, napiszę Ż z kropką i proszę zobaczyć, system nie pozwala nam przejść, nie pozwala dziecku przejść i zobaczyć, że niepoprawnie napisało dany wyraz. To jest tak zwana zasada pierwszego błędu, a więc chcemy, aby dziecko nie zobaczyło wyrazu napisanego niepoprawnie. I możemy oczywiście się poprawić, proszę zobaczyć. No i tak samo tutaj. I w ten sposób dziecko wykonuje, wykonuje ćwiczenia. Ja bym przeszła tutaj sobie jeszcze na dyktando własne. To jest bardzo ważne narzędzie, które pomaga rodzicom ćwiczyć dzieciom, z dziećmi wyrazy czy całe dyktanda, które są na przykład potrzebne do, do szkoły, czy na przykład dziecko nie potrafi je zapamiętać, więc możemy właśnie w ten sposób ćwiczyć. Tutaj możemy na zasadzie kopiuj wklej zrobić swoje całe dyktanda, a możemy też wpisywać, tak jak ja to na przykład robię w tym momencie. I robimy, wystarczy tylko generuj, robimy i już dziecko może wykonywać ćwiczenie. Hak przez samo H, kurs przez U zwykłe i drzewo przez R Z. I proszę zobaczyć, już mamy, mamy zrobione. Na naszej darmowej platformie znajdziecie również Państwo zasady. Z zasadami jest tak, że często jak rozmawiam z rodzicami, to mówią właśnie, że dzieci owszem znają regułki, natomiast potem nie potrafią ich zastosować. Dlatego też my y, przygotowaliśmy szereg ćwiczeń po to, żeby dzieciom pokazać, w jaki sposób się odmienia dany wyraz, żeby można było zastosować daną, daną zasadę. No i proszę zobaczyć, tutaj jest ściółka, więc szukamy ościelić, czyli wymieniamy na e, tak. Wóz, bo wozy. No i w ten sposób dzieci mm, Nóżka, o, bo noga. I w ten sposób dzieci widzą, w jaki sposób właśnie wymieniać wyrazy. I tak samo jest z zasadami ortograficznymi dotyczącymi u zwykłego. I tutaj trener trenuje, tak? I dziecko sobie widzi, że w tym momencie uje się nie kreskuje, tak? Ta końcówka uje. Wędrowiec wędruje. I w ten sposób e, ćwiczymy. Zapraszam na, zapraszam na naszą darmową platformę. Tak jak powiedziałam, jeżeli jeszcze nie masz, nie masz loginu i hasła, to pod tym filmem wideo będziesz mogła znaleźć dostęp do platformy i korzystać z naszych ćwiczeń. W dyktandach będą pojawiały się kolejne nowe dyktanda, więc zachęcam do zaglądania, żeby zobaczyć i skorzystać z darmowych, z darmowych ćwiczeń. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam.